Ochrona własności intelektualnej jest nierozerwalnym elementem pracy naukowców, którzy po etapie twórczym muszą jeszcze zadbać o to, aby nikt nie zawłaszczył ich pracy. Nazywam się Ilona Długa i zapraszam do wysłuchania wywiadu z cyklu Zona Opatentowana, przygotowanego przez Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej w ramach projektu Wymyśl, ochroń, opatentuj. Do rozmowy na temat ochrony własności intelektualnej zaprosiłam profesora Michała Niemczaka, chemika z Wydziału Technologii Chemicznej, który ma na swoim koncie dziesiątki, a myślę, że nie pomylę się lub pomylę się niewiele, jeśli powiem, że ponad 100 opatentowanych wynalazków o zasięgu krajowym, europejskim i światowym. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie profesorze, no właśnie, jak to jest? Ile tych patentów jest na pana koncie?
Troszeczkę optymistycznie pani tutaj powiedziała tą ilość. Myślę, że około 85 w tej chwili byłoby patentów o zasięgu krajowym 82, w tym 3 patenty międzynarodowe, 2 o zasięgu europejskim i jeden, taka wisienka na torcie, patent o zasięgu światowym.
Brzmi wspaniale. A proszę nam zdradzić, czy za taką ilością stoi niezwykła pasja, czy może niezwykła pracowitość?
Myślę, że bardzo ciekawa kompozycja i połączenie tych dwóch aspektów, ponieważ jedno i drugie są bardzo ważne w pracy naukowca. Bez tego bardzo ciężko byłoby się zmagać z różnego rodzaju problemami, różnego rodzaju wyzwaniami, które tutaj nas spotykają każdego dnia, ponieważ każdy dzień jest inny. Bardzo ciężko zaplanować cokolwiek, ponieważ badania naukowe polegają na tym, że odkrywamy to, co jest nieodkryte. Możemy pewnych rzeczy się spodziewać, domniemywać, ale to, co jest chyba najpiękniejsze w tym wszystkim, że każdego dnia coś nas zaskakuje. I czy ja to odkryję, czy w ramach wspólnie z naszym zespołem, to jest bardzo budujące i w ten sposób tworzą się pomysły na nowe granty badawcze, nowe współprace. Tak jak to się mówi, że jedna gałązka daje tutaj pole do otwarcia kolejnych 10 nawet czasami i to od nas tak naprawdę będzie zależało, w którą z tych 10 się skierujemy, bo tutaj nie ma co ukrywać. Nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, czas jest ograniczony, a bardzo byśmy chcieli robić to, co jest i najbardziej pasjonujące dla nas, i najbardziej pożyteczne dla naszego społeczeństwa.
To ja będę kontynuować ten wątek i zapytam, skąd u pana biorą się pomysły na innowacje, na coś, co będzie mogło być opatentowane? Czy właśnie jest to taki błysk, jedna myśl, olśnienie jakieś, czy może taka codzienna, sumienna praca?
Generalnie wszystko się ze sobą łączy, ponieważ ja lubię czytać, od dziecka lubiłem czytać, od książek, powieści fantastycznych, przygodowych. Teraz też oczywiście nie zakończyłem tej przygody, ale dużo rzeczy czytam w pracy, jeżeli chodzi o prace naukowe, publikacje, patenty, czy też różnego rodzaju podcasty z innymi naukowcami, którzy przekazują swoją wizję i gdzieś tam to się wszystko łączy w głowie. Bardzo często tak nawet, czy wracając do domu już na spokojnie, czy Tak sobie wolno myśląc, czy podczas snu może mi się przyśnić jakiś taki ciekawy pomysł i rano nagle zdaję sobie sprawę, że musimy przetestować, sprawdzić coś ciekawego, co gdzieś powolutku urodziło się w mojej głowie, a wcześniej nie zdawałem sobie sprawy, że to może w ten sposób być i funkcjonować, więc dużo rzeczy jest ważne i wynika z naszego doświadczenia, tego, co już przebyliśmy i dzięki temu po prostu wiemy, że no troszeczkę nie marnujemy czasu, ponieważ ja zawsze mówię młodym naukowcom, jeżeli wpadniesz na jakiś pomysł, sprawdź najpierw 2 razy, czy ktoś na to nie wpadł przed tobą. I okazuje się, że wielu wybitnych naukowców w latach 80. na przykład wpadło na pomysły, które mi się przyśniły rok, 2, 3 lata temu. I ja mówię, to jest pasjonujące, że tacy mądrzy ludzie byli wtedy, ale ja muszę już troszeczkę iść w inną stronę, może troszeczkę bardziej zaawansowane te moje pomysły muszą być, ale bez odpowiedniego backgroundu, bez odpowiedniego tutaj doświadczenia, które już wynika z mojej pracy jako doktorant, jako młody doktor, teraz już jako profesor, gdzieś już zebrałem. I na podstawie tej wiedzy mogę domniemywać, że pewne modyfikacje struktury związków chemicznych, czy pewne połączenia danych chemikaliów, użycie może skutkować tym, co byśmy oczekiwali. Ale jednak podczas pracy naukowej te najfajniejsze odkrycia, to co gdzieś jest takie najciekawsze, to wynika po prostu jako taki dodatek. My się tego nie spodziewamy i często to jest najtrudniejsze w naszej pracy. Dostrzec to, zrozumieć, bo często młodzi ludzie przychodzą i mówią, że nie wychodzą badania. A ja mówię, jak to nie wychodzi? Na spokojnie siadamy, patrzymy na te wyniki, one wychodzą, tylko w sposób odmienny od naszych oczekiwań. Ale to nie znaczy, że wychodzą źle, tylko trzeba to odpowiednio zinterpretować. Negatywny wynik czasem jest dużo ciekawszy i bardziej wartościowy dla przyszłych prac naukowych niż to, co oczekujemy. I to jest takim, podejrzewam, największym filarem tych moich patentów, gdzie tak naprawdę zdecydowana większość to są te wyniki nieoczekiwane. Coś, co tak naprawdę mi się nie przyśniło, ja tego nie zakładałem, ale już tutaj już profesor Pernak na początku doktoratu, który był moim promotorem, uczulał mnie i mówił: panie Michale, najważniejsze jest to dostrzec. Tak jak pewne rzeczy dostrzegł tutaj Aleksander Fleming i bez jego odkryć nie mielibyśmy antybiotyków, tak jak też inni chemicy Friedel i Crafts podczas zmywania po swojej pracy szkła laboratoryjnego zauważyli pewną reakcję, którą zaczęli odtwarzać do momentu, aż ją zrozumieli. A mogli przecież tą sprawę zignorować. Nie mielibyśmy bardzo ważnych reakcji i bardzo ważnych związków, które teraz są filarem tak naprawdę przemysłu związków organicznych.
A zapytam teraz, który z pana patentów zapamiętał pan najbardziej albo który jest jakoś szczególny dla pana? Czy to przez niezwykłość, czy to przez to, że przysporzył on panu najwięcej pracy, najwięcej może problemów, a może coś, co było zaskakującego w tym wynalazku, który potem był opatentowany?
Świetne pytanie. Generalnie każdemu patentowi towarzyszą pewne emocje. Chcemy, żeby to były miłe, fajne emocje, chociażby związane z uzyskaniem ochrony patentowej, chociaż też czasami o to trzeba zawalczyć. Jako młody naukowiec, to doktorant, tak naprawdę jeszcze odrobinę nieopierzony, miałem okazję współpracować z Jagiellońskim Centrum Rozwoju Leków. Ta przygoda jest przygodą, którą często wspominam i opowiadam nawet moim doktorantom, młodym naukowcom, jak to było wtedy, za czasów, kiedy ja realizowałem swój doktorat i tutaj z profesorem Pernakiem współpracowaliśmy w ramach syntezy nowych związków. Pamiętam, że byłem bardzo podekscytowany, ale też powiedziano mi, że to jest bardzo drogi związek chemiczny. Kwas arachidonowy, pamiętam, ponad 2000 zł za 1 gram. Bardzo mocno się zestresowałem, ponieważ 1 gram to jest tak mała ilość, że to jest 1/5 łyżeczki cukru. Więc zdawałem sobie sprawę, że jedno proste apsik i ten związek szukałbym po całym laboratorium i bym go po prostu nie znalazł. Bardzo długo się przygotowywałem, robiłem symulację w głowie, troszeczkę tak, żeby maszynowo pewne już rzeczy, pewne elementy technik laboratoryjnych przeprowadzać, jak najmniej zbędnych ruchów, które mogłyby prowadzić do niefortunnego zakończenia. Bardzo duże emocje mi towarzyszyły od początku do końca. Jeszcze pamiętam, że obawialiśmy się, że związek jest niestabilny i z profesorem Pernakiem od razu pojechaliśmy na analizę strukturalną, ledwo co po syntezie, od razu do samochodu wskakujemy i naszym oczom okazało się, że związek został syntezowany poprawnie. Wielka radość. Cała ta współpraca z Jagiellońskim Centrum Rozwoju Leków była też bardzo pasjonująca, bo to były takie badania bardzo ważne z punktu widzenia biologicznego. To było z leczeniem dysfunkcji śródbłonka naczyniowego i patent światowy, który w wyniku tych badań powstał, bardzo mocno gdzieś w mojej głowie się zakorzenił i też bardzo dobrze to wspominam.
Wspominał pan też wcześniej o swoich doktorantach i o swoich studentach. Plotka uczelniana głosi, że swoim studentom i doktorantom mówi pan, że przed zakończeniem edukacji muszą mieć na swoim koncie jedno zgłoszenie patentowe. I kiedy oni o tym opowiadają, to nie opowiadają tego ze złością czy ze smutkiem, tylko mówią z radością. Na ich twarzach gości radość i uśmiech. Właśnie. I jak to się dzieje, że tak pozytywnie pan ich do tego inspiruje?
To jest bardzo ważna sprawa, ponieważ ja reprezentuję Uczelnię Techniczną Politechnika Poznańska, powinna bardzo dobrze znać się na ochronie wartości intelektualnej, tak jak tu wspominamy. Bez tego jakiekolwiek opublikowanie wyników spowoduje tym, że każdy może wykorzystać nasze rozwiązania, myśli, czy w sposób zarobkowy, czy w kontynuacji tych badań. Tak naprawdę możemy bardzo dużo stracić. Ja od początku młodych ludzi staram się uczulać, tak jak też mnie uczy pan profesor Pernak. Pochwal się swoim wynalazkiem, opublikuj go, ale najpierw opatentuj. Ochroń to, co masz, a potem zrób krok dalej. I jeżeli będzie ktoś zainteresowany, to przyjdzie w ramach licencjonowania czy w ramach współpracy jakiejkolwiek i uczelnia może na tym bardzo dużo zyskać i człowiek jeszcze z punktu widzenia rozwoju technologii, bo tu już się zbliżamy odrobinę bliżej przemysłu, czyli tam, gdzie Politechnika Poznańska tak naprawdę powinna być. Ja z młodymi ludźmi bardzo lubię rozmawiać, jestem bardzo otwarty, często Nawet nie tyle, co ja mówię do nich, też pytam, jakie mają oczekiwania, co by chcieli, jakie mają marzenia. Każdy ma inne, każdy jest na innym poziomie dojrzałości, każdy gdzieś ma inne problemy, z którymi musi się zmagać. Dlatego do każdej osoby trzeba podejść bardzo indywidualnie i zastanowić się, co wspólnego możemy osiągnąć i tak naprawdę jak mogę dopomóc rozwinąć się tej osobie, jak tylko to jest możliwe w ramach studiów chociażby magisterskich. I często jak rozmawiam z młodymi ludźmi, że uważam, że powinni napisać patent, mrozi im to krew w żyłach, ale kiedy ja mówię, jakie to jest ważne, że kiedy zaprojektują nowe związki chemiczne, kiedy je otrzymają, kiedy będą mogli ochronić ich struktury, to już widzę, że oczy zaczynają im się błyszczeć. I wtedy zdaję sobie sprawę, że oni zaczynają rozumieć, jakie to jest ważne, jaki to będzie miało wpływ na dalsze postrzeganie tego dyplomu, gdyby mieli tą uczelnię opuścić jako prawdziwi, dojrzali i naukowcy, i technolodzy tak naprawdę. Więc tak naprawdę po prostu pokazanie, że to nie jest nic takiego, co ja oczekuję, a będzie powodowało omdlenia, tylko razem idziemy tą ścieżką i sobie pomagamy, wydaje mi się, że to dodaje im skrzydeł. A też mam taką ciekawą anegdotę, ponieważ właśnie kilka miesięcy temu odwiedziła mnie w takiej przyjacielskiej rozmowie moja była dyplomantka i powiedziała, że przyszła się pochwalić. Przyszła się pochwalić, ponieważ dostała bardzo fajną pracę. W ramach realizacji dyplomu takie same rozmowy odbywałem z nią, z jej koleżankami i mówiłem, że jeżeli będziemy tutaj robili pewne badania, kiedy otrzymamy nowe związki, ochrońmy je i mamy całą drogę od pomysłu do ochrony. I kiedy podczas rozmowy rekrutacyjnej zapytali ją o realizację pracy dyplomowej, z jaką pasją zaczęła o tym opowiadać, jakie badania robiła, jak się dobrze na tym znała i jeszcze powiedziała, że to zakończyło się chyba nawet w ramach współpracy, miała 3 zgłoszenia patentowe w ramach tego dyplomu, to powiedziała, że panowie powiedzieli, że już nie chcą rozmawiać z innymi ludźmi, którzy są po niej w ramach tej rekrutacji, ponieważ całkowicie ich przekonała i tą pracę dostanie.
To wspaniale, bo to potwierdza fakt, że nasza uczelnia dobrze kształci przyszłych fachowców potrzebnych gospodarce, nauce i służących społeczeństwu.
Tak, oczywiście, ja to bardzo dobrze czuję. Bardzo dużo się mówi o polskich naukowcach, którzy bardzo dużo stracili, gdyż nie potrafili ochronić swoich pomysłów, wartości intelektualnej. W przypadku grafenu, czy w przypadku też innych technologii, gdzieś zawsze czujemy się, jakbyśmy coś stracili, mimo że tak naprawdę byliśmy pionierami. Dlatego to patentowanie to jest rzecz taka tak naprawdę często przez naukowców gdzieś nawet nie tyle co pomijana, ale gdzieś jest traktowana drugorzędnie poprzez wyścig publikacyjny. I w natłoku naszych obowiązków, różnych rzeczy, czy też mi się wydaje, że część z tych naukowców po prostu woli poświęcić patentowanie, ponieważ już nie mają na to czasu. A ja zawsze mówię, że równowaga musi się znaleźć wszędzie i musimy Bardzo dobrze połączyć te wszystkie elementy w jedną całość. Napiszmy patent, napiszmy publikację i pojedźmy na konferencję się tym pochwalić. I mamy piękny związek przyczynowo-skutkowy, tak jakby to miało być. Potem pojawi się partner z przemysłu, który może będzie tą technologią zainteresowany. Tak jak tutaj też w ramach pewnych badań udało mi się nawiązać współpracę z przedsiębiorstwem CB Pharma. O tyle było ciekawe, że bardzo trudny projekt udało nam się w ogóle napisać w ramach tutaj programu LIDER 13 Narodowego Centrum Badań Rozwoju. Udało nam się też dofinansowanie to uzyskać, więc to jest dla mnie wielkie wyróżnienie, ale też pokazuje, że pewni ludzie zawierzyli w moją myśl, pewni ludzie wiedzą, że jestem bardzo blisko tego przemysłu. Pewne badania podstawowe, naukowe potrafię ochronić, potrafię robić ten krok w stronę tych prób komercjalizacji, a tego tak naprawdę w Polsce brakuje.
Będziemy śledzić poczynania w ramach realizacji tego państwa projektu. A kończąc, chciałabym poprosić pana o taką jednym zdaniem takie podsumowanie czy radę, jaką mógłby pan dać osobom, które nie mają doświadczenia jeszcze raz. Będziemy śledzić poczynania w realizacji tego projektu. Kończąc, chciałabym poprosić, jaką taką jednym zdaniem radę mógłby pan udzielić tym, którzy nie mają jeszcze doświadczenia w patentowaniu.
Oczywiście będzie to jedno zdanie, ale wielokrotnie złożone. <laughs> Radziłbym tym wszystkim młodym ludziom się nie bać.
<laughs>
Tak naprawdę patenty są trudne, napisane językiem urzędowym, zawiłym. Są pewne sformułowania jak znamienne tym. Po prostu bardzo ciężko się w tym wszystkim odnaleźć, ale proponuję znaleźć osobę, która ma co najmniej jeden patent i zapytać, o co chodzi w tym patentowaniu. Jeżeli trafi się na odpowiednią osobę, przekaże informację, podzieli to na etapy, powie, że to nie jest nic strasznego. Część stanu techniki, część korzyści, zastrzeżenia. Jeżeli to wszystko się bardzo dobrze przekaże, małymi krokami w ramach współpracy naukowej rozdzieli te zadania, kiedy ten bardziej doświadczony kolega zawsze czuwa, wiemy, że jest anioł stróż, który nie pozwoli, żeby się coś złego stało. Tak naprawdę pierwszy patent będzie troszeczkę bolączką, drugi będzie już czymś normalnym, a piąty, szósty to już będą jedną wielką przyjemnością i człowiek tylko będzie czekał z niecierpliwością na uzyskanie informacji o uzyskaniu ochrony na kolejne lata, na wynalazek i wtedy kontakt z przemysłem.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i mam dużą nadzieję, że naszą rozmową zainspirował czy zachęcił pan tych, którzy jeszcze się wahają lub obawiają przed napisaniem zgłoszenia patentowego, żeby przełamali swoje obawy.
Również dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że udało mi się choć odrobinę przybliżyć ludzi do tak ważnego aspektu jak ochrona wartości swojej pracy. Dziękuję bardzo.
Wszystkich, którzy potrzebują więcej informacji, zapraszam do Centrum Własności Intelektualnej Politechniki Poznańskiej, które mieści się w Centrum Wykładowym przy ulicy Piotrowo 2. Projekt Wymyśl, ochroń, opatentuj realizowany jest w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki finansowanego przez Ministerstwo Edukacji.